Unia Europejska. Ważny, coraz ważniejszy element dyskusji w polskim życiu publicznym, bardzo ważny punkt odniesienia. Kiedyś perspektywa dołączenia do Unii Europejskiej stymulowała polskie życie publiczne. Później członkostwo w Unii Europejskiej było uważane za nasze status quo. Dziś coraz więcej dyskusji o tym, w jakiej roli powinniśmy w Unii Europejskiej uczestniczyć. Ale by odnieść się do tego, najpierw należy się zastanowić, czym właściwie jest Unia Europejska. Bo scenariusze w sumie są dwa. Jeden mówi, że Europa to jest wielka szansa, nie tylko dla nas, dla Polski, dla krajów Europy Środkowej, ale dla wszystkich. Troszkę na zasadzie takiej, jak istnieje American Dream, czyli przestrzeń między dwoma oceanami, gdzie każdy może stać się każdym, gdzie kariery od pucybuta do milionera są czymś naturalnym i spotykanym w każdym pokoleniu. Wielu marzy, żeby Europa zamieniła się w coś w rodzaju Ameryki, żeby powstało, żeby urzeczywistniło się na naszych oczach European Dream. I druga frakcja mówiąca, że Europa to jest przede wszystkim konstrukcja, która chroni nas przed strachem. Przed strachem przed wojną. Bardzo długo się to udawało. Prosperity europejskie, sukces integracji europejskiej. Nikt nie ma wątpliwości, że Unia Europejska osiągnęła ogromnie dużo od chwili utworzenia w 1957 roku. Sukces polega na tym, że udało się dzięki tej unikalnej konstrukcji uniknąć wojen. Przekleństwo ostatnich 15 wieków Europy, czyli ciągłe konflikty między poszczególnymi państwami, nacjami, grupami etnicznymi, grupami religijnymi, odeszły w przeszłość. Od 1945 roku państwa, które są członkami Wspólnoty Europejskiej, nie krzyżują ze sobą broni. Ogromny sukces Unii Europejskiej, ale też sprawia, że słowo wojna stała się troszkę słowem zapomnianym. Bardzo mocno wykorzystuje to Władimir Putin. Właśnie obserwujemy jego gromadzenie wojsk przy granicy ukraińskiej. Aleksander Łukaszenka chętnie do tego się przyłącza, ogłaszając wspólne manewry białorusko-ukraińskie. Europa nie wie, jak się zachować, bo Europa zapomniała, że coś takiego jak wojna istnieje. Warto sobie o tym przypomnieć. Warto pamiętać, że Unia Europejska powstała jako konstrukcja, która ma przede wszystkim zapobiegać wojnom na naszym kontynencie i Unia Europejska ma obowiązek aktywnie działać w taki sposób, żeby widma wojny uniknąć.